Było na początku u Boga. Wszystko przez nie się stało, bez Niego nic się nie stało z tego, co się stało. W Nim było życie, a życie było światłością ludzi, a światłość ciemności świeci i ciemność jej nie ogarnęła. Była światłość prawdziwa, która oświeca każdego człowieka, gdy na świat przychodzi. Na świecie było Słowo, a świat stał się przez nie, lecz świat go nie poznał. Przyszło do swojej własności, a swoi go nie przyjęli. Wszystkim tym jednak, którzy je przyjęli, dało moc, aby się stali dziećmi Bożymi, tym, którzy wierzą w imię Jego, którzy ani z krwi, ani z żądzy ciała, ani z woli męża, ale z Boga się narodzili. A Słowo stało się ciałem i zamieszkało wśród nas. I oglądaliśmy Jego chwałę, chwałę jako jednorodzoną otrzymuje od Ojca, pełen łaski i prawdy. Oto Słowo Pańskie. Usiądźmy. Słowo stało się ciałem i zamieszkało wśród nas. I oglądaliśmy Jego chwałę, chwałę jako jednorodzony otrzymuje od Ojca, pełen łaski i prawdy. Zapowiedzi proroków dotyczące przyjścia na świat Mesjasza były swoistego rodzaju przygotowaniem na działanie Bożego Słowa. Bóg Stwórca, który wypowiedział Słowo, stań się i rozpoczął stworzenie świata, tym razem wypowiada Słowo i dotrzymuje Słowa, choć pierwsi ludzie go zdradzili i obrazili. Bóg daje szansę nie tylko narodowi wybranemu, ale wszystkim tym, którzy wierzą w Chrystusa, tym, którzy naprawdę kochają Boga i którzy chcą realizować Jego plan. Bóg też daje dowód swojej miłości i to, że zawsze jest po naszej stronie, że zawsze jest z nami, że zawsze Mu zależy na każdym z nas. I dlatego zapowiadany i oczekiwany przez 4000 lat Zbawiciel przychodzi na świat i staje się światłem oświetlającym mroki ciemności, zła i grzechu. Słowo staje się ciałem. Ale jak słyszymy w Ewangelii, był moment, kiedy to Słowo nie zostało przyjęte, przyszło do swojej własności, a swoi go nie przyjęli. Wszystkim tym jednak, którzy je przyjęli, dało moc, aby się stali dziećmi Bożymi. Każdy, kto przyjmuje narodzone Słowo Boże wcielone Jezusa Chrystusa, jest tym, który w sposób szczególny pokazuje, że jesteśmy dziedzicami Bożymi, czyli dziećmi Boga, którzy wierzą w Jego imię.
Czy rzeczywiście jesteśmy dziedzicami Boga i czy rzeczywiście wierzymy w Jego imię? Papież Franciszek, który w dniu wczorajszym rozpoczął rok jubileuszowy w Kościele pod hasłem Pielgrzymi Nadziei, aby podkreślić, że wszyscy pielgrzymujemy do spotkania z Jezusem i mamy to czynić właśnie w duchu chrześcijańskiej nadziei, napisał kiedyś: narodzone w Betlejem dzieciątko Jezus jest znakiem wielkiej czułości Boga. To jest piękny opis, który pokazuje, że Bóg jest czuły. I jeżeli rzeczywiście popatrzymy na karty Pisma Świętego, to widzimy obok opisów narodzenia Jezusa przez ewangelistów także tę prawdę, że mesjański potomek króla Dawida rodzi się niepozornie w warunkach skrajnego ubóstwa, a pierwszymi odbiorcami wieści o narodzeniu Zbawiciela jest Maryja i Józef, którzy mu towarzyszą w dniu jego narodzin, a następnie bardzo prości ludzie, pasterze przebywający w tamtej okolicy. Później rozpoznali znak w postaci gwiazdy także trzej mędrcy. I ci, którzy wędrują do Betlejem, aby zobaczyć znak, widzą Boga małego, bezbronnego. Widzą Boga, który jest jak małe dziecko. I to może zadziwić, że właśnie taką postać przybiera Syn Boży, odwieczne Słowo, które stało się ciałem. Ale jednak Bóg w tej maleńkości pokazał swoją wielkość. I każdy, kto potrafi uwierzyć w tajemnicę narodzenia Pana Jezusa, tę wielkość Boga dostrzeże. Pięknie to spuentował ksiądz Jan Twardowski w swoim wierszu. I pomyśl, jakie to dziwne, że Bóg miał lata dziecinne, matkę, osiołka i Betlejem. W te święta, które przeżywamy szczególnie radośnie, to czas pięknych emocji, wzruszeń, ale najpiękniejsza jest ta tajemnica, którą rozważamy na kartach Pisma Świętego w Ewangelii. Dzisiaj tak łatwo o wielkie słowa, o frazesy, o piękne wypowiedzi, ale pytanie, czy mamy świadomość, że wyrazem naszej miłości do Boga, ale też miłości i bliskości rodzinnej Jest nie tylko to, że zasiadamy do wigilijnego stołu, jak to czyniliśmy wczoraj, czy dzisiaj do świątecznych stołów w naszych domach, kiedy dzielimy się opłatkiem i kiedy śpiewamy piękne, liryczne i sentymentalne kolędy. Bo łatwo o wzruszenie, o łzy, o rozmarzone serce, gdy biały śnieg otulił domy, gdy w kącie stoi pachnąca lasem choinka, a kolorowe bańki, kurtyny, światełka stają się dekoracją niczym z bajki. Trudniej jednak o codzienne ustrzeżenie tych drobiazgów, z których składa się nasze życie. Kiedy spotykamy się razem, czy mamy świadomość, że powinniśmy sobie nie tylko życzyć wszystkiego, co najlepsze, ale też z racji narodzin Jezusa obdarzać się dobrym słowem, okazywać sobie wsparcie, pokazywać prawdziwy uśmiech, spokój, cierpliwe znoszenie jedni drugich. To są te niewielkie krople, te niewielkie drobiazgi, szczegóły, bez których trudno o dotknięcie tej prawdziwej tajemnicy szczęścia, jaką jest narodzenie Jezusa. I dzisiaj trzeba się w naszych domach i w naszych rodzinach zdobyć na ten heroizm wyniesienia się ponad te wszelkie podziały, które nas czasem odseparowują od siebie. Bo spotykamy się przy jednym stole, ale doskonale wiemy, że mamy rozmaite przekonania, rozmaite poglądy polityczne, rozmaite patrzenia na rzeczywistość, młode pokolenie i starsze pokolenie. Ważne, żebyśmy właśnie w tę wigilijną noc, w dniu wczorajszym i dzisiaj, jutro w Dzień Bożego Narodzenia, starali się pamiętać, że nieważne jest to, co nas dzieli, ale skoro się gromadzimy, to gromadzimy się przy Chrystusie, bo łączy nas Jezus, Jego narodzenie. I On może właśnie po to przyszedł na świat, aby dokonać cudu połączenia ludzi, aby zlikwidować wszelkie rozłamy i podziały. Dobre słowo, uśmiech, pokój, cierpliwe znoszenie jedni drugich, wyrozumiałość. Niech one nam dzisiaj towarzyszą. Bo być może właśnie po to Syn Boży stał się człowiekiem, tym dzieciątkiem bezradnym i nagim, aby dowartościować ten świat, który z jednej strony jest mały i niepozorny, a z drugiej strony rzeczywisty, realny, potężny, jak wszystko inne na tej ziemi.
Pisarz i dziennikarz amerykański Eric Sevareid napisał: Boże Narodzenie jest konieczne. Potrzebujemy co najmniej jednego dnia w roku, aby przypomniał nam, że świat nie kręci się tylko wokół nas. I dobrze, że rodzi się Jezus i my dzisiaj w cudzysłowie kręcimy się wokół Niego, bo chcemy zauważyć tą wielką tajemnicę Bożej miłości, ten niepojęty cud boskiej miłości Jezusa, który rodził się tej nocy. Dlatego stając przy tym betlejemskim żłóbku razem z aniołami, pasterzami, mędrcami i wszystkimi ludźmi dobrej woli, którzy zostali tam wezwani albo zaproszeni, dotykamy tej wielkiej tajemnicy szczęścia i widząc obok wszystkich cudów świata ten jeden jedyny, cud narodzin Jezusa. Niech to będzie dzisiaj nasze przesłanie, abyśmy w domach, w rodzinach, wszędzie tam, gdzie będziemy przebywać, potrafili tą radością z powodu narodzin Jezusa się cieszyć. Tak jak matka, która porodzi dziecko, cieszy się i cała rodzina jest szczęśliwa, i ojciec dziecka, i starsi, którzy stają się dziadkami, cieszą się, że przyszło na świat nowe życie. Dzisiaj to nowe życie przychodzi na świat w postaci narodzin Jezusa, ale Jezus pragnie, aby napełnić nas tym wewnętrznym pokojem, bo wraz z tymi wszystkimi darami najważniejszy jest ten duchowy pokój, który ma nam towarzyszyć. I dziękując dzisiaj Jezusowi za Jego narodziny, adorując Go w żłóbku, prośmy gorąco o to, abyśmy byli też zwiastunami tej tajemnicy Bożej miłości, tej tajemnicy Bożego pokoju i tajemnicy nadziei, która jest najważniejsza w tych naszych trudnych czasach. Panie Jezu, mój Zbawicielu, który nie pogardziłeś ludzką naturą, ale przyjmując ją chciałeś stać się moim bratem, dziękuję Ci za Twoje narodzenie tak proste i niewinnie bezbronne. Chcę Cię adorować i uwielbiać za ten niepowtarzalny cud Bożej miłości, który przynosisz mnie w dniu Twoich urodzin. Tobie chwała na wieki wieków. Amen. Powstańmy. Przy słowach i za sprawą Ducha Świętego przyjął ciało z Dziewicy Maryi, przyklękniemy na jedno kolano, aby oddać cześć tajemnicy dnia. Wierzę w jednego Boga, Ojca Wszechmogącego, Syna Bożego jednorodzonego.